Dobra, no to ruszamy. Lecimy, chodź. Jumper, lecimy, znaczy...
Co jest? Idę się przespać.
No, ty, ty zresztą jak miałeś na imię, bo ja nie pamiętam już.
No start! Ym.
No, no to uciekamy.
O, co jest?
Aha. No to lecimy, Ej, no gdzie ty jesteś?
Lecimy, chodź.
Gdzie ty jesteś?
Jest, ale razi, ale razi.
I gdzie ty idziesz? Aha, tutaj lecimy tam?
Myślisz? O, co tu się stało?
Lecimy tam! Tam daleko, okej?
Co to jest?
Skąd wiesz? Może tam ktoś będzie.
Ojej, ból, topię się.
Jak ty to widzisz? Jak ja, ja, ja jeszcze tutaj nie widzę.
Może ktoś jeszcze żyje? Ból.
On może naprawdę jeszcze żyje, on może...
Dobra. Nie wiem, co się tutaj stało.
Może ty masz przewidzenia.
W ogóle zwierzęta jakieś inne są, inaczej wyglądają.
Co? Ej! Tam coś jest, tam coś jest!
No dobra, może przejdźmy się...
Ej, tam ktoś jest. Co jest? Co jest?
O, jestem bardzo zmęczony, więc...
Czekaj, czekaj, wyjdziemy razem, bo to może coś być ob, obci.
A co to jest?
Dobra, tam znajdziesz informację o świecie.
Co to jest? O, coś podniosłem.
Wbijaj, wbijaj, szybko, szybko. Czekaj, zamknę to. Co to jest?
Eee, kim jesteś?
Dobra, ja czytać?
Ja... Kim ty jesteś? Bo to jest mój świat.
Dobra. Aha, ty jesteś podróżnikiem, tak?
Ja tutaj mieszkam, nie ty.
Stąd jak najdalej. Obcy was dorwą w ciągu trzech dni.
Aha. Eee, no...
Uciekajcie, jak najdalej.
Ale co to się w ogóle, powiedz mi, stało?
Ja jestem daleko od was, więc żegnam.
Bo widzę, że no, trochę tutaj świat się...
Haha, dobra.
No.
Dobra, no to...
Może musimy uciekać stąd.
Widziałeś ich? Widziałeś ich gdzieś? P S. Uciekajcie, a znajdziecie dom z drewna. Gdzie? Gdzie? Mów gdzie. Ale gdzie uciekamy? Zostawić to Aha, w tamtą?
Widzę, że jest duże promieniowanie.
Aha. No może, dobra, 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 idziemy, chodź.
Masz. E, słuchaj, ja tutaj mam takie jakby detektory, masz.
To lecimy.
One jakby, jeśli one świecą, to jest bardzo promieniowanie, więc e, ja nie będę ten, więc
Znaczy, yy, czekaj, bo możemy jeszcze tutaj, wiesz, ej, czekaj, czekaj. Yy, bo wiesz, my możemy tutaj zostać, nie? A może byśmy poczekali na nich.
promienio... promieniowanie jest duże, nie? Masz jakieś, masz jakieś kostiumy?
Skąd wiesz, może będzie jakiś człowiek, który przeżył tą apokalipsę.
Aha, dobra, to co? Aha, dobra, po, potem, yy, po, dobra, no to takie eku wziąłem.
To jak, czekamy, czy zostajemy? No to idziemy. Uciekamy tam, w góry?
Start!
Dobra, uciekamy. No to co, lecimy tam? Lecimy, lecimy szybko.
Znaczy nie lecimy, chodź, musimy zejść.
Myślisz, że coś za tą górą będzie? Ale... Skaczemy?
Jezu, jakie supermoce!
Czy nie przeżyjemy?
Dobra, mamy dobry start, bo nie mamy takiego tam jakiegoś, wiesz, nie?
Ej! Złapałem tą kartkę i nacisnąłem na nią.
Skacz.
Wow, zobacz!
Kurde, zupę wezmę tu i tu strzałę.
No to lecimy tam.
I diaksowy miecz.
Tam.
Też ją masz.
Chodź, lecimy, bo... O Jezu!
Nie.
Co to jest? Aha, temat.
Yy, dobra. No to idziemy dalej, nie?
Lecimy za tą górę. Co ci się stało?
Dobra.
Okej?
Ale Jezu, jak ty wyglądasz.
Dobra, aha, dobra.
W ogóle ja jakbym cię nie rozpoznawał.
Dobra, chodź. Ej, może to jest przyleganie?
Dobra.
Lecimy, lecimy, lecimy.
Ziemskie. No to lecimy, nie?
O, Jak, ej, zobacz, patrz to!
No chodź! Tutaj już nie mamy promieniowania, rozumiesz?
Nuklearny, podwójny szybko!
Nie ma promieniowania, chodź!
Nuklearne... Nuklearne słońce. Ej, bo się zabijesz!
Dobra, idziemy.
Gdzie jesteś?
Świat, nasz świat, nowy świat.
Gdzie jesteś? Chodź tutaj. Patrz. Strzelamy ostatni raz i kończymy?
To nie wiem, jakiś...
I, no i będzie dalej lecieć, nie? Dobra, strzelamy i kończymy.
Mówiłem, że byś tego nie zginął.
Znaczy... A ty nie?
Coś dał.
No dobra, będziemy dalej lecieć. Czy... O Jezu, ale przyleganie ziemskie.
Ej, tam są jakieś...
Dobra, leć. Leć.
Co?
Co? Może ty... Ej, tam ktoś jest!
O kurde, co to jest? Lecimy tam.
To...
Ej, czekaj, czekaj, stój! Nie idź! Nie idź!
Kim jesteś?
Jak to cię coś zabije?
I...
Czekaj, chodź! Idziemy razem, chodź!
Aha, i co tutaj robisz?
Czekaj, ja pierwszy.
Ty, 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 czy ty napisałeś tam ten, tam, ten, tam to coś?
Patrz, patrz! Ej, patrz, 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 plemnik. Wywal to.
No widzę. No, widzę, że masz ten, y, co bada, ile jest tego skażenia, nie?
Ej, co to jest? Co to jest? Ej, zobacz, zobacz, co tu idzie. Ej, tabliczka jakaś. Co to może być? Nie wiem, może w następnym... Może się dowiemy, co to jest, co? Ruszamy w drogę? No to dobra, no to ruszamy. Lecimy!
Dobra, masz tutaj takie rzeczy podstawowe i wiesz, ruszasz z nami w ten, w podróż, czy nie? Aha, czyli ty zostaniesz, tak? A dasz nam jakieś wskazówki, żeby przeżyć na tym świecie? I co z nim musimy zrobić? Aha, no to dobra, no to my będziemy uciekać. Ej, no to co, uciekamy? No ale może musimy, no nie możemy go tak zostawić. No to może go, z... no to... Ej, gdzie on jest? Aha, gdzieś poszedł. Czekajcie, ej, czekaj, chodź, gonimy go! Czekaj, ja go złapię. Gdzie on jest? Widzę go, widzę go! Ej! Ej, dobra, no to co robimy?
Nie ma go. No to musimy... Chodź, chodź, chodź tutaj do środka i się po... No, zakończymy. Znaczy... No, pójdziemy niedługo w dalej. Dobra, no to... No to zaraz lecimy, nie? No to... No to nara. No to lecimy, nie? Idziemy.